Siemanko widzowie, dzisiaj sobie gramy w UEFA Box PvP z moim kolegą. Wczoraj niestety nie było odcinka, no bo nie miałem czasu.
Siemanko.
Włączę sobie jeszcze, poczekaj Karol, włączę sobie jeszcze stoper, minutnik.
Okej, ja mam Napoli, czyli ty będziesz miał Barcelonę.
Minutnik online na 15 minut i o, no i dobra. A ja mam Bayern Monachium.
O kurlercia.
Pół. No.
Jak to? Co się dzieje?
Nic, ładuję następną gierkę.
A. Tak szybko.
Więc łatwo było.
Chcę mieć City!
O!
Jest niewidzialny. Pu, pu, pu. Nie podejdę do mnie, ha, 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 ha.
Ok. No nie, no ty masz tak mało. Dobrze. Więc zagramy sobie do nie wiem ilu.
O nie no. Do 15 minut. Oj, Alan chce, Alan chce.
Do 15 minut. Wiem, dołączam go, tylko że on nie ma... Kurde.
Nie no, Alan chce. Nie.
Nie no, co ty masz za pomocników?
No, pomocników, no, Declan Rice i... Lejcie go! O nie, ale nie mnie!
102. Ale ja was. Jeden prawie leży.
Lejcie go! Ja co?
Okej. No, przeskoczyłeś, a ja ci dałem pompę.
No ale tu się nie da tak szybko. To jest ja miałem całe HP.
No nie no, mam Inter. To chyba to jest Inter. Ej, no nie mogę się ruszyć. Ty no samą... No nie mogę się...
Ała.
Co jest?
Ej, co jest?
Co ty rozwalasz?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Pewnie w moim boksie.
A kim ty jesteś?
Barceloną.
No to masz niewidzialność.
Nie, mam jakiś time travel.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja jestem nad mapą.
No to odwróć się.
Ty się zresetuj.
Kliknij. No dobra.
Odwróć się.
No dobra.
Niech widzowie ocenią, jaki skin jest lepszy, ten klasyczna rybka, czy ota z VR-em. Odrodziłeś się?
Nie. Już.
No to odwróć się. Jest, wygrałem! Nie wiem.
Nie, nikt nie wygrał. Zakończyłem po prostu grę.
Bo nie. To porażka. Przegrywa.
R gotowość. R, kliknij R. R kliknij. Karol.
No, klik.
Przytrzymaj.
Nie, nie, ja muszę escape.
No dobra. Ja też.
No i nie wiem, co się dzieje.
No i remis.
Remis.
S. I R gotowość.
No ja nie mogę.
No i dobra, to do lobby wyjdź.
Lekkie problemy, ale powrócimy.
Dobra, szybkie cięcie.
City musi... City.